Cielęta promocja! O nie, no na promocję to ja dzwonię.
Machoneiro siema Mahonek, gdzie jest gruby, pozdro.
Siema, mam gdzieś gru... Przy... Machoneiro, później przyjdzie gruby. Dzięki za siedem zeta, dzięki poznaniasty. <laughs> Zgnojem, stwierdził fakty, kuj. Nie no, muszę się odkuć, no. Nawet czat jest przeciwko mnie. Cześć Machon, powiedz mi, jaki model masz głośników dla ciebie i wari... Głośniki Genius.
Cześć Mahon. Powiedz mi, jaki model masz głośników, pozdro dla ciebie wariacie i dla killera.
Geniusy trzy w jednym, coś takiego. No nie wiem.
No i buziak dla Angie pięć złotych.
Nie. Dzięki bardzo. Mało.
Użytkownik, do którego dzwoni.
Dobra, shut up. Cielciczka. Cielęta w promocji. Kurwa, co za chłop. Ty w promocji zwierzęta sprzedaje. Ale zwyrodnialec, co? Ej, wiecie, gdzie bym zadzwonił? Patrzcie, najlepsze telefony są, wiecie zawsze jakie? Wchodzisz sobie na główną stronę O L X-a. Wchodzisz sobie w coś takiego, w jakąś kategorię, na przykład typu... No taką, no na przykład coś w stylu... No nie wiem, no. No w stylu na przykład, o, dla dzieci i zabawki, byle jaka kategoria i sobie wchodzisz i najnowsze ogłoszenie sobie zawsze wybierasz, nie? I na przykład lalka My Little Pony i se wchodzisz za dwadzieścia złotych i se, i se dzwonisz. No i Sopranowski wrócił do gry! <laughs>
Mahonek. Ale wrzodomierz, tfu, dymomierz ma wyjebać poza skalę.
Tak!
Tak o.
Dzięki! Ej, widzowie, serduszko.
Soprano sześćdziesiąt złotych.
Dzięki za sześćdziesiąt złotych, Sopranowski! Widzowie, serduszka dla Soprano, dla chuja. Wraca do gry. Wrócił jeban.
Tak, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie ogłoszenia.
Tak.
Yy, pani wystawiła taką lalkę My Little Pony.
My Little Pony.
My Little Pony, tak, tak.
Tak.
No ja chciałem zamówić dla córki, tak.
No. Mhm.
No i, no i, no właśnie dlatego, no.
<laughs> E, dobra, e, to ja bym e, podała, e, nie wiem, es em esem może e, numer konta, żeby wpłacić i pan mi by w zwrotce napisał adres, e, gdzie wysłać.
A może pani wysłać... A może pani wysłać y, y, mi na maila numer konta, żeby pani wpłacić tą zaliczkę, czy tam całość nawet?
Mhm.
Ma, ma pani
E, a na jakiego maila?
podać pani maila po prostu?
Tak, już momencik, momencik.
Mhm.
Sekunda, sobie wezmę coś do pisania.
Okej, można dyktować.
Yy, dobrze. D
Mhm.
Z
Tak.
I
Mhm.
W
Tak.
K
Tak.
A
Mhm.
P O N Y dziewięć. Kurwa, no i o co chodzi, no? Chciałem podać maila dziwkapony dziewięć jeden małpa gmail kropka com. <laughs> No. <laughs> No, ale moim zdaniem nie powinna się obrażać, że dziwkapony dziewięć. A jak serio miałbym taki e-mail, jak myślicie, to tak powinno być? <laughs> Moim zdaniem nie powinno tak być. No, moim zdaniem to wiecie. Czy będziesz kiedyś zakonia?
Święta, święta i po świętach pasterka na moście i woda zwinta, piździ, że przeginka, dopita drinka i zapika swego winkla.
No nie wiem. O! Dzwoń po karpia i niech ci go da do telefonu, posłuchaj, czy żywy. Czekaj, po karpę sobie zadzwonił, ale nie czy jest żywy.
P C Kowin dzwoń po karpia i niech dać go do telefonu posłuchać czy żywy X D D D piętnaście złotych.
Dobry pomysł. Ej, a co mam pisać? Ty jak zadzwonisz po rybę, to co mam pisać? Karp czy ryba? Jak pisać? Karp hodowy. Karp książka. Karp hodol-, hodowlowy. Dobra, dzwonię. Właśnie nie wiem, czy to jest żywy czy martwy, czekajcie. Karp hodowlany z hodowli wieloletnie doświadczenie powtarzalny smak, stawy, stawy z do wydała patrz. Czekajcie, dzwonię po oponenta. Karpku jebaniec, no. Siema Garbaty, wesołych świąt, dzięki za podpis do młodych, co Dawid zostanie, był u was w domu, cię prosi, pozdro do, do biegu.
Kasiema Garbaty wesołych świąt i dzięki
Siema.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
za podpis dla młodych co Dawid ostatnio jak był u was w domu cię
Dobry wieczór.
Proszę pana, no nie ma...
prosi.
Słucham.
Pozdro i do zobaczenia w dziewięć złotych.
Nie będę pana okłamywał, dzwonię w sprawie karpa hodowlanego.
Tak.
Wiesz, ma pan jeszcze jak dostępny?
Jest jeszcze na jutro, pojutrze.
Ale właśnie ja dzwonię po tego karpia ze zdjęcia.
Proszę?
Po, y, dzwonię po te...
Ale o te, te, te zdjęcia, co były robione,
No, po, nie, no właśnie po tego karpia ze zdjęcia, o to chodzi, no.
no, no to jest jeszcze do dyspozycji.
Ale i na przykład...
Ile pan potrzebuje?
No, ale tak, takie same jak na zdjęciu są? Identyczne?
Oczywiście, no, na żywo jeszcze lepiej wyglądają.
O! No dobra.
No pewnie, że tak.
No dobra.
No, na przepływie są cały czas.
Ale...
No.
Ale na przykład, yy, na przykład jak ja odkupię od pana, to one będą żywe czy już martwe te, te zwierzęta?
Ż- żywe, no jak?
A żywe. A na przykład ja muszę swój jakiś transport załatwić, czy to na przykład pan mi da jakieś siatce z wodą, czy jak to tam wygląda?
A jak daleko? Skąd pan dzwoni?
Akurat do pana to mam rzut beretem, bo tam nie wiem, czy pan kojarzy Zawadowice.
Jak?
Zawidowice.
Tu Zawidowice?
Zawidowi- Zawidowice, tak.
Koło Bierutowa?
Słucham?
Koło Bierutowa tutaj?
Koło Bierutowa, tak. Kijowice, Zawidowice.
No to, no to blisko jest, no to co? No to, to naleje się wody i przewozi pan przecież.
A do, na przykład do wiadra jakby je wsadzić.
No to też, no.
A, no dobra. Ale na przykład jakąś tak y, większą, większą ilość jakbyśmy byśmy chcieli, na przykład tak gdzieś z pięćdziesiąt ryb.
No ile pan chce, no. no.
No, no dobra.
Jeszcze mogę, mogę panu tonę sprzedać, no nawet.
No nie, no to za dużo.
No ile pan potrzebuje, to wtedy pan weźmie.
No dobra, a na przykład jakbyśmy je chcieli na miejscu zabić, to też jest taka opcja?
Zabijać?
Że na miejscu je zabite odkupić, no.
No nie, no my się nie... No jak to niewielka ilość, to to pan nie potrafi sobie zabić tego.
Znaczy, no ja mogę zabić, no ale... No dobra, a one są na przykład grube czy chude? Znaczy, ile one mają objętość masy ciała?
Od kilograma do, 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 do trzech kilogramów. No to zależy, jakie kto potrzebuje, to takie sobie będzie wybierał.
A, no to takie... No to takie dorodne odyńce, można powiedzieć.
Tak?
No, takie dorodne odyńce, no.
No.
No dobra.
No przecież jak pan mówi tu Zawidowic, no to ma przecież ma, ma pan <laughs> bardzo blisko, nie?
No tak.
Kilometr jest, nie?
No tak.
To niech pan przyjedzie, jutro sobie obejrzy i tyle.
Ale na przykład on, one smakują jak normalna, jak normalny karp, czy jakiś ma inny posmak?
Normalny karp, naj, najnormalniejszy jaki może być, to jest przecież trzydzieści lat chowamy te karpie, nie?
A, no dobra. A, no dobra, no to trzydzieści lat, no to dobra, no. No to podoba mi się.
No mamy, no to jest osiem hektarów stawu. No,
O Jezu, no to powiem panu szczerze, że no to jest, to jest dla mnie zbyt wysoka wartość.
no to pan ta, ta, tak blisko, pan nie zna tego, no to,
Święta, święta i po świętach pasterka na moście i woda z gwinta.
Proszę pana, ja tu od niedawna mieszkam.
Piździ, że przeginka, dopyta drinka i zapika z tego winkla.
to jest jeden kilometr od, od Paczkowa, nie?
P C zadzwoń po karpia i zapytaj, czy jak się go do wody wsadzi, to czy się nie utopi, bo ostatnio już jeden ci się
No tak. No dobra.
Ma
Powiem panu tak.
utopił X D dziesięć złotych.
pan blisko, niech pan sobie przyjedzie, zobaczy pan i wtedy pogadamy, co jak, tyle.
Dobra, no nie, no. Ja skąd po prostu, proszę pana, ja się skonsultuję z żoną. Jak, jak, żonie, jak żonie nie będzie szkoda zabić takie, takiej bestii, no to weźmiemy.
No.
A jak będzie jej szkoda, no to po prostu po, podziękujemy, tak?
<laughs> To żona nie musi zabijać, a jak kupuje w sklepie, to co za ryba nie była kiedyś żyła?
Proszę pana.
Jak w markecie się kupuje, na przykład takie
Łukaj pozdrowisz Dawida i
Tak.
file, filety w Biedronce, takie gotowe, wie pan, nie?
Dominika pięć złotych.
Tak.
Takie gotowe filety w Biedronce to jest inna sprawa, bo to jest, to jest zwykłe mięso, a żywa ryba to jest co innego, moim zdaniem.
A żywa ryba. Ale jest pan pewny, że to jest ryba zdrowa, świeża, a, a, a kupuje pan w markecie, która była odłowiona rok, rok temu, czy, czy pół roku temu i mrożona cały czas, tak?
No właśnie. A, tak, ale... Ale...
Patla i Mahon
I taką
Ale wie pan...
pozdrowisz Patka i Jaj z Holandii pięć złotych.
rybę je.
Ale wie pan, ja nie mam serca, żeby takie ryby zabić.
No.
Co ja mam okant... No nie wiem, strzelić ją z ogona, z bicza. My nie mamy takiego serca, wie pan, żeby ją tak zabić.
A ludzie się jak, jak nawzajem traktują.
Proszę pana, my kupujemy, my kupujemy sztuczne ryby z Biedronki. Filety właśnie w Biedronce, filety rybne.
No to co? No to, to też musi, ktoś się musiał uśmiech.
Sztuczne ryby z lodówki w Biedronce.
Jakie sztuczne ryby są?
No jak, no. No gdzieś tam.